Cześć! Targi I T M serdecznie zapraszają na konferencję Rewolucja Przemysłowa D B R w dniach dziewiętnastego dwudziestego marca. Jesteśmy patronem i liczymy na Was. Do zobaczenia.
dziewiętnastego dwudziestego marca zapraszamy na konferencję D B R siedemdziesiąt siedem Rewolucja Przemysłowa. Będziemy tam dyskutować między innymi pierwszego dnia o godzinie dziesiątej w panelu dyskusyjnym o trendach w robotyzacji. Do zobaczenia.
Cześć, w imieniu Wobitz zapraszam na konferencję Rewolucja Przemysłowa, która odbędzie się dziewiętnastego i dwudziestego marca. To najlepsze spotkanie dostawców robotyzacji i technologii automatyzacji i przemysłu. Gorąco zapraszam, jesteśmy jednym z partnerów wspierających to wydarzenie. Znajdziecie tam robotykę mobilną, roboty przemysłowe, cyfrowego bliźniaka i wszystko to, co jest najnowocześniejszą technologią w przemyśle i co powinno znaleźć się w waszych fabrykach. Do zobaczenia.
Cześć, jako Universal Robot zapraszamy serdecznie na kolejną edycję konferencji Rewolucje Przemysłowe, gdzie będę miał okazję opowiedzieć o nowościach w robotyce oraz o robotach współpracujących. Do zobaczenia.
Zapraszam na kolejną edycję Rewolucji Przemysłowych D B R siedemdziesiąt siedem. Będziemy mówili o nowinkach w przemyśle, o nowinkach w technologiach i przede wszystkim ja jako przedstawiciel firmy Troax opowiem dużo o bezpieczeństwie również w systemach magazynowych. Do zobaczenia na Rewolucjach Przemysłowych D B R siedemdziesiąt siedem.
Chcemy Was zaprosić na konferencję organizowaną przez D B R siedemdziesiąt siedem Rewolucja Przemysłowa, która odbędzie się dziewiętnastego dwudziestego marca oczywiście tego roku.
W trakcie konferencji będziecie mogli wejść do naszego wirtualnego showroomu, do naszej strefy Expo, gdzie pokażemy nasze rozwiązania dla automatyzacji w przemyśle, a Maciej na drugiego dnia, dwudziestego, zaprasza na warsztaty. O czym?
Warsztaty o chwytakach powierzchniowych, lekkich chwytakach powierzchniowych, które możemy użyć na przykład na takich robotach jak za moimi, za moimi plecami, czyli na robotach współpracujących.
Tak, oprócz tego Maciej też będzie um, uczestniczył w panelu dyskusyjnym
Na temat innowacyjnej produkcji.
Do zobaczenia dziewiętnastego dwudziestego marca. Cześć.